W naszej szkole uczniowie mogą rozwijać swoje pasje na bardzo wielu polach dzięki szerokiej gamie zajęć pozalekcyjnych.
W naszej szkole działa samorząd szkolny. W ramach tego samorządu organizujemy wiele różnych wydarzeń. Organizujemy takie rzeczy jak Dni bez plecaka, jak e, wspomagamy działania wolontariatu w związku z obecną sytuacją w Ukrainie. E, I myślę, że jest to coś, co warto się zaangażować. I dlaczego warto przyjść do Poniatówki? Ponieważ każdy, kto ma jakiś pomysł, ma jakąś wizję, znajdzie tutaj osoby i dorosłych, i też starszych, doświadczonych kolegów, którzy mu pomogą ten pomysł zrealizować. Jesteśmy otwarci na nowe pomysły i chcemy Wam w tym pomagać, w tym, żebyście realizowali swoje pasje, żebyście czynili naszą szkołę, ale też cały nasz świat lepszym. Dlatego zapraszam Was, przyjść, przyjdźcie do naszej szkoły i zaangażujcie się w nasz samorząd, bo samorząd to są wszyscy uczniowie, a razem możemy stworzyć coś wspaniałego.
W naszej szkole bardzo aktywnie działa również wolontariat. Angażujemy się w wiele akcji, między innymi w Szlachetną Paczkę czy w WOŚP oraz współpracujemy z Centrum Aktywności Międzypokoleniowej Nowolipie. A ostatnio w związku z zaistniałą sytuacją w Ukrainie organizujemy, organizujemy bardzo wiele akcji pomocowych, między innymi zbiórki rzeczowe czy kiermasze.
W piątym liceum, do którego, którego dzień otwarty teraz oglądacie, mamy też chór szkolny, który prowadzi nasza dyrygentka Marta, która jest studentką na Uniwersytecie Muzycznym Fryderyka Chopina i studiuje zarówno dyrygenturę, jak i e, śpiew, w związku z czym jest najlepszą osobą do prowadzenia chóru w naszym liceum. W dodatku jest świetną, ciepłą i bardzo taką otwartą osobą. Dlatego ja mogłabym Was z góry zachęcić, jeżeli lubicie śpiewać, jeżeli lubicie muzykę, żebyście przyszli do nas do chóru. Z całym sercem zapraszam Was do chóru Poniatówki, ponieważ to jest świetne miejsce, żeby uciec też myślami od tego szkolnego zgiełku.
W naszej szkole prowadzone jest kółko debatanckie, na którym uczymy się budować argumenty i wypowiedzi na debatach oksfordzkich. Bierzemy też udział na przykład w e, Mistrzostwach Polski Debat Oksfordzkich, gdzie w tym roku udało nam się dostać do finału i pojechać na sam finał do Poznania.
Koło Teatralne Poniatówki pozwala rozwijać swoją pasję do teatru i świetnie się bawić. Wykonujemy zadania aktorskie, ćwiczymy improwizację, przygotowujemy spektakle i zawieramy międzyklasowe przyjaźnie. Czasem korzystamy z sztuk pisanych przez wielkich twórców, takich jak Molière, a czasem sami piszemy swoje własne scenariusze. Wystawiamy też nasze sztuki na międzyszkolnych festiwalach, więc jeśli uwielbiasz teatr, zapraszamy.
Koło kryminalistyczne powstało w dwa tysiące szesnastym roku jako pierwsze w szkołach ponadgimnazjalnych tego typu koło. Obecnie również nie mamy informacji o tym, aby w innych liceach były zajęcia z koła kryminalistycznego.
Podczas naszych zajęć łączymy chemię, fizykę, biologię, ale także nauki humanistyczne, takie jak socjologia i psychologia. Zajęcia trwają dwie trzy godziny, podczas których ujawniamy ślady krwawe, odciski palców lub prowadzimy rozmowy z naszymi gośćmi. Zachęcam.
W naszej szkole jest też sekcja graficzna, która odpowiada za przygotowywanie profesjonalnych grafik, za przygotowywanie plakatów lub materiałów informacyjnych. Odpowiada ona na przykład za przygotowywanie y, zaproszeń na tegoroczną studniówkę, za y, przygotowywanie grafik na dzień otwarty oraz za plakaty do wolontariatu. Zrzesza ona wszystkie osoby, które chcą się rozwijać kreatywnie i poszerzać swoje pasje w dziedzinie grafiki.
Jeśli chcecie się spełniać literacko w Poniatówce, to także możecie to robić. W naszej szkole funkcjonuje gazetka szkolna, którą prowadzi wspaniały zespół redakcyjny. W zeszłym roku udało nam się wydać jubileuszowy numer Brudnopisu. I tak naprawdę mogą przychodzić tutaj wszyscy, którzy w jakikolwiek sposób lubią pisać, robić wywiady, czy po prostu mają jakieś zainteresowanie, którym chcą się podzielić. Mamy sekcję kulturową, naukową i możecie także przeczytać, co dzieje się w naszej szkole. Także serdecznie zapraszam do gazetki szkolnej.
W naszej szkole jest y, organizowana bardzo fajna inicjatywa, a mianowicie y, pan pedagog robi co miesiąc wyjazdy w góry y, na weekend. Y, atmosfera na wycieczkach jest bardzo, bardzo fajna. Y, można poznać y, wielu ciekawych ludzi, zarówno ze szkoły, jak i spoza szkoły, na przykład absolwentów. Wycieczki są też okazją do odpoczynku i trochę odcięcia się od codzienności. Y, I wiążą się z bardzo długą tradycją, bo w maju będziemy jechali już na sto czterdziestą wycieczkę.
Od września dwa tysiące dwudziestego roku w szkole działa sekcja medialna. Jest to grupa odpowiedzialna za promocję szkoły, dokumentację wszelkich wydarzeń, takie jak apele czy jasełka. Naszym celem jest wspólne rozwijanie się czy tworzenie najróżniejszych projektów. W roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym byliśmy odpowiedzialni za Dzień Otwarty Online. Pierwszy taki dzień otwarty w historii polskich szkół, gdzie zbudowaliśmy studio na cztery kamery, e, przygotowaliśmy filmy promocyjne, e, wszelkie animacje, belki i za to wszystko byliśmy my odpowiedzialni. Więc jeśli interesujesz się filmo, filmem bądź fotografią, e, to zapraszamy do nas, e, żebyśmy po-, po-, mogli porobić wspólnie jakieś fajne projekty.
Doroczne wyjazdy na rejs Pogorią są y, wydarzeniem niesamowicie integrującym społeczność Poniatówki. Wspólnie uczymy się tutaj y, działać w trudnych warunkach. Możemy poznać nowe osoby, możemy poznać osoby, które znaliśmy od zupełnie nowej strony. Jest to też niesamowita okazja, żeby poznać różne zakątki Europy, ich kulturę, pozwiedzać. Jest to też y, przede wszystkim świetna okazja, żeby odpocząć od zgiełku szkoły i poddychać świeżym morskim powietrzem.